Ale dostrzeglibyście wychodzące z niej światło oraz materię. W dwa tysiące dziewiętnastym Betelgeza, czerwony gigant z gwiazdozbioru Oriona, zaczęła ciemnieć, co wprawiło astronomów w zakłopotanie. Już wtedy gwiazda powiększyła się do niebotycznych rozmiarów. Gdyby miała zastąpić nasze Słońce, sięgałaby daleko poza orbitę Jowisza. Potem jesienią dwa tysiące dziewiętnastego zaczęła ciemnieć. Proces ten trwał do lutego dwa tysiące dwudziestego roku i był widoczny gołym okiem. Nic dziwnego, ponieważ jasność gwiazdy zmniejszyła się o dwie trzecie. Astronomowie myśleli, że Betelgeza wkrótce eksploduje w supernowej, ale ta w kwietniu nieoczekiwanie wróciła do swojej pierwotnej jasności. Dzięki teleskopowi Hubble'a naukowcy odkryli, że gwiazda wyrzuciła część swojej materii, co częściowo przyćmiło jej blask. Droga Mleczna zderzy się z Andromedą, jej najbliższym sąsiadem, ale nastąpi to za około cztery miliardy lat. W wyniku tego spotkania uformuje się gigantyczna, eliptyczna galaktyka. Na Księżycu może być więcej wody niż naukowcy zakładali. I nie tylko na jego ciemnej stronie, ale również tej, którą widzimy na co dzień. Niewykluczone, że ta woda odegra ważną rolę w zaplanowanych na najbliższe lata misjach. Watowe egzoplanety to wyjątkowe ciała niebieskie znajdujące się poza Układem Słonecznym, zwane również wielkimi obłokami, mają najmniejszą odkrytą gęstość, co nadaje im zwiewny, watowaty wygląd. Choć przypominają przysmak z dzieciństwa, planety te są ogromne. Misja Juno zarejestrowała w górnej warstwie atmosfery Jowisza coś niebywałego. Tym niecodziennym zjawiskiem były duszki i elfy ponad powierzchnią planety. Są to krótkie, trwające zaledwie kilka milisekund, jasne rozbłyski światła. Rozciągają się w pionie w stosunku do powierzchni planety. Na Ziemi podobne rozbłyski zwykle mają miejsce na wysokości około dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów nad ulewnymi burzami. We wszechświecie są nie tylko planety karłowate, ale również galaktyki karłowate. Zawierają od tysiąca do kilku miliardów gwiazd. Dla porównania w Drodze Mlecznej znajduje się od dwustu pięćdziesięciu do czterystu miliardów gwiazd. Na Saturnie szaleje cyklon rozmiarów naszej planety, zwany Wielką Białą Plamą. Ma warkocz białych chmur i okrąża całą planetę. Występuje co około trzydzieści lat, czyli wtedy, gdy północna półkula Saturna przechyla się w kierunku Słońca. Z początku cyklon rzeczywiście jest plamą, dopiero potem zaczyna się rozciągać, a to dlatego, że wielka biała plama jest ogromnym skupiskiem burz. Co jednak bardziej intryguje astronomów, to jego źródło energii. Niektórzy naukowcy twierdzą, że jest nim Słońce, ale inni nie zgadzają się z tą teorią. Mówią, że chmurna forma cyklonu byłaby możliwa tylko wtedy, gdyby istniało wewnętrzne źródło energii napędzające wiejące wiatry.
Dzikie planety nie orbitują wokół gwiazd prawdopodobnie dlatego, że ich nie mają. Te swobodnie przemierzające wszechświat ciała niebieskie mogą pojawić się w dosłownie każdym jego zakątku, ale bardzo trudno je znaleźć, gdyż nie emitują światła ani nie produkują ciepła. Oznacza to, że pozostają niewidoczne w świetle podczerwonym. Niedawno jednak astronomowie dostrzegli najmniejszą dziką planetę w Drodze Mlecznej. Jest mniejsza od Ziemi, ale nieco większa od Marsa. Księżyc zdaje się kurczyć. Naturalny satelita Ziemi jest obecnie o czterdzieści pięć metrów węższy niż setki milionów lat temu. Przyczyną tego zjawiska może być schładzające się wnętrze Księżyca. Może ono również tłumaczyć występujące na jego powierzchni wstrząsy. Astronomowie odkryli niedawno, że na Marsie zachodzi aktywność sejsmiczna. Trzęsienia czerwonej planety są regularnie występującym zjawiskiem. Naukowcy często odkrywają w kosmosie dziwaczne obiekty. Wiele z nich wygląda jak rozmazane plamy. Istnieje jednak pewien ich rodzaj, który nie przypomina żadnego znanego ciała niebieskiego. Dziwne okręgi radiowe są widoczne tylko za pośrednictwem radioteleskopów. Nie są ani pozostałościami po supernowych, ani dziwacznymi złudzeniami optycznymi. Niektórzy astronomowie twierdzą nawet, że mogą być gardzielami tuneli czasoprzestrzennych, czyli hipotetycznymi tunelami łączącymi czarne dziury. Szybkie błyski radiowe to oślepiające wybuchy fal radiowych. Trwają kilka milisekund i wyzwalają energię odpowiadającą tej produkowanej przez Słońce przez kilka dni. Większość z nich ma miejsce daleko poza Drogą Mleczną. Niedawno jednak astronomowie wykryli wybuchy zachodzące w naszej rodzimej galaktyce. Ich źródłem był magnetar oddalony od Ziemi o zaledwie trzydzieści tysięcy lat świetlnych. Wszelki płyn unoszący się w kosmosie przybiera formę kuli. Zjawisko to zachodzi również w niskiej orbicie okołoziemskiej. Nie tak dawno temu naukowcy odkryli, że jedna z najmasywniejszych gwiazd w naszej okolicy zwyczajnie zniknęła. Była to gwiazda leżąca w odległości siedemdziesięciu pięciu milionów lat świetlnych od Ziemi. To dość daleko, żeby astronomowie mogli dostrzec pojedyncze gwiazdy, chyba że są wielkie, a ta, o której mówimy, była wręcz gargantuiczna. Świeciła dwa i pół miliona razy jaśniej niż nasze Słońce. Po raz ostatni dała się widzieć w dwa tysiące jedenastym. Gdy astronomowie postanowili zbadać ją bardziej szczegółowo, było już za późno. Gwiazda rozpłynęła się w powietrzu. Tak masywne ciała niebieskie zwykle kończą życie spektakularnymi supernowymi. Astronomowie zauważyli jednak, że tutaj nic takiego nie zaszło. Według jednej teorii gwiazda zapadła się w czarną dziurę, nie wywołując uprzedniej supernowej. Jest to możliwe w przypadku niektórych gwiazd kończących życie, ale to niebywale rzadkie zjawisko.
Niewykluczone, że za miliardy lat wszechświat rozszerzy się do takiego stopnia, że nie zobaczymy na niebie ani jednej gwiazdy. Wszystkie planety w Układzie Słonecznym emitują fale radiowe. Te produkowane przez Jowisza są wyjątkowo silne. Choć ta planeta ma największe i najsilniejsze pole magnetyczne, naukowcy nie wykryli żadnych fal dochodzących spoza Układu Słonecznego, a przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego. Sygnał, jaki zdołali nagrać, pochodził z leżącego pięćdziesiąt jeden lat świetlnych od Ziemi gazowego giganta Tau Bootis. Dzięki niemu astronomowie dowiedzieli się kilku rzeczy o jego polu magnetycznym. Ta informacja może pomóc w przyszłym zrozumieniu zjawisk zachodzących w atmosferze planety. Planeta karłowata Haumea znajduje się dalej od Ziemi niż Neptun, orbituje w pasie Kuipera. Jest to lodowy pierścień o kształcie donata, który obiega Słońce. Wydłużona Haumea ma dwa księżyce. Jeden dzień na tej planecie trwa cztery ziemskie godziny. W każdym razie to ciało niebieskie jest dość specyficzne. Otaczają ją cienkie pierścienie, które mogły powstać w wyniku dawnej kolizji. W ciągu następnego biliona lat gwiazda w galaktyce G S N zero sześć dziewięć może przeobrazić się w planetę rozmiarów Jowisza. Jest to możliwe ze względu na regularne spotkania z czarną dziurą. Najpierw astronomowie zauważyli niecodzienne i podejrzanie jasne rozbłyski promieni X. Miały one miejsce co dziewięć godzin. Po zbadaniu tego zjawiska naukowcy doszli do wniosku, że była to gwiazda poruszająca się po nietypowej orbicie wokół czarnej dziury. Co do oślepiających świateł, była to materia gwiazdy, którą czarna dziura pochłaniała z jej powierzchni. Okazało się, że w ciągu ponad miliona lat zredukowała ona czerwonego giganta do rozmiarów białego karła. Nic nie wskazuje na to, żeby proces ten miał się zatrzymać. Astronomowie znaleźli w atmosferze Wenus ślady fosforowodoru. Na Ziemi ten łatwopalny i bezbarwny gaz częściej znajduje się w miejscach zamieszkałych przez mikroby. Nic dziwnego, że według nowej teorii na Wenus może rozwijać się życie. Ale nawet gdyby tak było, mogłoby się pojawić jedynie w atmosferze wieczornej gwiazdy. Prawdopodobnie żaden organizm żywy nie byłby w stanie przetrwać ekstremalnego środowiska Wenus. Jej powierzchnia jest całkowicie sucha i nie występuje na niej ciekła woda. Z kolei panujące tam ciśnienie jest dziewięćdziesięciokrotnie silniejsze niż to na Ziemi. Temperatury często wzrastają do niemal pięciuset stopni Celsjusza. To wystarczy, żeby stopić niektóre metale.
Wyobraź sobie, że pewnego ranka budzisz się, otwierasz okno i widzisz nie jedną, ale dwie gwiazdy świecące na niebie. Pierwsza z nich to nasze stare, dobre słońce, a druga to Jowisz. Ale jak to się stało, że planeta zmieniła się w gwiazdę? I co teraz stanie się z Ziemią i jej mieszkańcami? Zanim znajdziemy odpowiedzi na te pytania, musimy przypomnieć sobie kilka rzeczy. Jowisz to największa planeta w Układzie Słonecznym. Jest gazowym olbrzymem, co oznacza, że składa się głównie z gazów. Z powodu różnic ciśnienia i temperatury gazy te dzielą się na warstwy, co tworzy te czerwone i białe pasma, które można wyraźnie zobaczyć z Ziemi. Temperatury na szczycie atmosfery Jowisza są ogromne.
Mogą osiągnąć nawet siedemset dwadzieścia siedem stopni Celsjusza, a planeta ma również ogromne przyciąganie grawitacyjne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku sonda Galileo dotarła do atmosfery Jowisza i przecięła ją z prędkością stu siedemdziesięciu tysięcy kilometrów na godzinę. Przetrwała palące temperatury i rozpoczęła opadanie. Utrzymywała się w ruchu nawet wtedy, gdy temperatury nagle spadły i wzrosło ciśnienie, a także prędkość wiatru. Jednak po pięćdziesięciu ośmiu minutach i stu pięćdziesięciu sześciu kilometrach eksploracji sprawy przybrały zły obrót. Ciśnienie dwudziestu trzech atmosfer i wciąż wysokie temperatury wykończyły sondę, która najpierw się stopiła, a potem wyparowała przez ekstremalne ciepło. Gdyby Jowisz nagle postanowił urosnąć, to w końcu stałby się gwiazdą. Kiedyś, dawno, dawno temu planeta ta zabrała większość masy, która pozostała po uformowaniu się naszego Słońca. W ten sposób otrzymała ponad dwukrotnie większą ilość materiału w porównaniu do innych ciał niebieskich w Układzie Słonecznym. A składniki planety są takie same jak w przypadku gwiazdy, głównie wodór i hel. Jowisz nie jest po prostu wystarczająco masywny, by doszło do zapłonu. Ale co by było, gdyby był? Wtedy zmieniłby się w inny rodzaj ciała niebieskiego, najprawdopodobniej w brązowego karła. W tym przypadku miałoby to niewielki wpływ na orbity planet naszego Układu Słonecznego, ponieważ brązowe karły są masywniejsze od planet, ale nie tak masywne jak gwiazdy. Brązowy karzeł ma masę od trzynastu do osiemdziesięciu razy większą od masy Jowisza. Może stać się gwiazdą tylko wtedy, gdy ciśnienie w jego jądrze jest wystarczająco wysokie, aby rozpocząć fuzję jądrową. Wyobraźmy więc sobie, że Jowisz stał się prawdziwą gwiazdą, na przykład czerwonym karłem. Czerwone karły to gwiazdy o masie od siedmiu i pół do pięćdziesięciu procent większej od naszego Słońca. Są też gorętsze od brązowych karłów. Ich temperatura może sięgać trzech tysięcy pięciuset stopni Celsjusza. Dla porównania Słońce ma ponad pięć tysięcy pięćset stopni. Oznacza to, że nowo powstały czerwony karzeł będzie znacznie ciemniejszy od naszej gwiazdy. A i tak mógłby uniemożliwić planetom wewnętrznym utrzymanie się na swoich orbitach, ponieważ nie byłyby one w stanie znaleźć równowagi pomiędzy siłami grawitacyjnymi obu gwiazd. A planety przesunęłyby się albo bliżej Słońca, albo nowo powstałego czerwonego karła. Gdyby Ziemia wybrała pierwszą opcję, szalone temperatury naszej gwiazdy prawdopodobnie błyskawicznie zmiotłyby z powierzchni wszystkie żywe istoty. Gdybyśmy wybrali drugi scenariusz, to pewnie byśmy zamarzli, ponieważ Jowisz, jako przygaszony czerwony karzeł, nie byłby w stanie nas ogrzać. Ale istnieje jeszcze jedna opcja. Planety wewnętrzne mogłyby zostać całkowicie wyrzucone z Układu Słonecznego.
Gdyby Jowisz był gwiazdą, znacznie zwiększyłby również ilość promieniowania, jakie otrzymywałaby powierzchnia Ziemi. Nasza atmosfera musiałaby chronić nas przed promieniowaniem pochodzącym zarówno ze Słońca, jak i Jowisza. Czerwone karły są notorycznie aktywne, dlatego też na Jowiszu, podobnie jak na Słońcu, najprawdopodobniej zachodziłyby często koronalne wyrzuty masy. Jest to wymyślne określenie opisujące duże chmury elektrycznie naładowanych cząstek, które gwiazda wypuszcza z ogromną prędkością. Nawet teraz Jowisz ma znaczący wpływ na naszą planetę. Gazowy olbrzym jest około trzysta osiemnaście razy masywniejszy od Ziemi. Jego grawitacja może powodować przesunięcia w orbicie naszej planety i wahania klimatu co około czterysta tysięcy lat. Kiedy wpływ Jowisza jest najsilniejszy, na Ziemi zazwyczaj występują chłodniejsze zimy, gorętsze lata i bardziej intensywne okresy wilgoci i suszy. Ponadto, gdyby Jowisz zamienił się w czerwonego karła, wielka czerwona plama mogłaby zniknąć na dobre. Jest to ogromna burza szalejąca na południowej półkuli gazowego giganta. Jej górne partie unoszą się ponad osiem kilometrów nad szczytami otaczających ją chmur. Burza jest prawie dwa razy szersza od naszej planety. W dwa tysiące siedemnastym należąca do NASA sonda kosmiczna Juno zdołała zebrać mnóstwo danych na temat czerwonej planety. Okazało się, że ten potwór zszedł ponad trzysta dwadzieścia dwa kilometry w głąb atmosfery planety. To od trzydziestu do stu razy głębiej niż w oceanach na Ziemi, ale te pomiary są najprawdopodobniej nieprecyzyjne, a prawdziwe korzenie burzy mogą sięgać jeszcze głębiej. Wielka czerwona plama jest chłodniejsza niż reszta atmosfery, a należy pamiętać, że na Jowiszu w górnych warstwach chmur jest minus sto siedemdziesiąt trzy stopnie. Z drugiej strony, im bliżej jądra, tym goręcej. Co ciekawe, najwyższe temperatury, jakie kiedykolwiek zarejestrowano na gazowym gigancie, wystąpiły w atmosferze tuż nad wielką czerwoną plamą. Były one wyższe niż temperatura lawy na naszej planecie. Astronomowie uważają, że turbulencje spowodowane przez burzę mogą wytwarzać fale grawitacyjne i dźwiękowe, które są odpowiedzialne za przegrzanie. Jednak sama burza jest cieplejsza na dole niż na górze. Ludzie obserwują poruszający się wir na Jowiszu od ponad stu pięćdziesięciu lat. Jakiś czas temu astronomowie przewidywali, że będzie on stopniowo zwalniał i stawał się mniejszy lub całkowicie zniknie. Okazało się jednak, że jest zupełnie na odwrót. Po przeanalizowaniu wszystkich danych otrzymanych z pomocą kosmicznego teleskopu Hubble'a, naukowcy odkryli, że wiatry na zewnętrznych granicach burzy wręcz nabrały prędkości. Prędkość wiatru na krawędziach może osiągnąć nawet sześćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Wiruje szybciej niż ziemskie tornada. Jednocześnie, gdybyś znalazł się w centrum wielkiej czerwonej plamy, nie byłbyś pod wrażeniem. Tamtejsze wiatry poruszają się znacznie wolniej. A co by było, gdyby Jowisz zderzył się z najmniejszą znaną nam gwiazdą? Dziś te dwa ciała kosmiczne są na kursie kolizyjnym. Spoiler, Ziemia może nie przetrwać takiego spotkania. Okej, poznajcie tego malutkiego czerwonego karła. Jest wielkości Saturna, a jego grawitacja jest około trzystu razy większa niż naszej planety. Normalnie unosi się w odległości sześciuset lat świetlnych od Ziemi w układzie podwójnym gwiazd. Ale dziś z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu złamał wszelkie prawa wszechświata i pędzi w kierunku gazowego olbrzyma w naszym układzie słonecznym. I choć ten kosmiczny gość jest mniejszy od Jowisza, jego masa jest o wiele większa, a siła grawitacyjna wkrótce zacznie przyciągać biedną planetę. Ciepło pochodzące od czerwonego karła oraz jego potężna grawitacja sprawiają, że Jowisz rośnie w siłę. Atmosfera planety zaczyna się nadymać, ponieważ gazy, z których się składa, nagrzewają się i rozszerzają, a potem ucieka w przestrzeń w kierunku gwiezdnego gościa. Jakiś czas później wędrujące gazy tworzą jasny, gorący pierścień wokół czerwonego karła. To przerażający widok, tak jakby w Układzie Słonecznym pojawiła się czarna dziura. Gwiazda wciąż rozrywa Jowisza na strzępy, zjadając go kawałek po kawałku, a potem pochłania go całkowicie. Jowisz nie miał żadnych szans. Zamiast niego mamy teraz czerwonego karła otoczonego pierścieniem gorących gazów i już wiemy, jak źle może się to skończyć. Najlepsze jest to, że ten scenariusz jest całkowicie nierealny. Uff, całe szczęście.